Witajcie, moi drodzy, wybrałem się z Reksiem na spacer zobaczyć, czy są grzyby. Grzybów za bardzo nie ma. Tam jakiś jeden zajączek, kilka gołąbków. Ale za to udało mi się znaleźć po raz pierwszy w życiu mym czaszkę, chyba jej koziołek sarny z porożem podwójnym. Takie moje pierwsze znalezisko. Jakże ja żyję już nie krótko, więc coś za coś. Cieszy mnie, biorę sobie to trofeum. W altanie sobie zawieszę na jakiejś belce. No te rogi takie ciekawe, takie jakby wypustki miały. No nigdy z bliska nie oglądałem takich rogów. No i tu górna czy czaszkę tegoż zwierzęcia. No. Nie wiem, czy padło naturalnie, czy go coś zagryzło. Wszystko możliwe. I też spaceruję po tym zagajniku od wielu lat. Pierwszy raz coś takiego znalazłem. No nic. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.